Cześć, dzień dobry, dobry wieczór, z tej strony Dustfinger, witam was w kolejnym odcinku z gry Enter the Gungeon. Jak pamiętacie po ostatnim, mamy Beehive, strzelamy pszczołami. Eee... No i lecimy. Czyli eksplozywy liczą się też do granatów! Nie! <laughs> Tam się zatruł! Sam się zatruł! Co to jest? Odsuń się! Czym ty jesteś? Dlaczego ty płoniesz? Co było? Wiem, że już kiedyś to spot... Co to jest w ogóle? I dlaczego to lata jak powalone, kiedy się pali? Musi być. O, jest! Caller. I'm burning up! Aha, to jest kawałek węgla, to dlatego się pali, kiedy oberwie. Już kurde, walczymy z węglem. Strzelamy pszczołami i walczymy z węglem. No tego jeszcze nie grali. Co to? E, miał? Dobra, za ścianą. Okej, na tym przynajmniej widać moment, w którym... Co on robi? On przyzwał swoją widmową wersję? Za ścianą! Kurde! A, czyli jego trzeba... No, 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 no! Do jasnej, ciasnej zgiń! Co to było? Kolejny jakiś nowy przeciwnik. I ja zaraz padnę, definitywnie. Misfire Beast. Out of place. Niewidzialni drapieżnicy, którzy korzystają z zabójczych pociskowych biczy. A, używają projekcji, która pozwala im wystrzelić swoją fantomową wersję. O! O! Fantoma! Aha, pocisk nie dolatuje. Dobra, zobaczmy.
<laughs> Te pszczoły są mocne! O nie! Ała, zapomniałem o tych bańkach! Ech. Znowu byłem bardzo careless. Ale też ta bestia mnie zaskoczyła! Już kurde, z tym jeszcze nie walczyliśmy! A nie, straciliśmy kasę. A tu jest ściana! Ja myślałem, że most. Nie! Wal się, wal się, wal się, wal się, wal się. Giń! Gin, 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 gin. Ciekawi mnie, jak w Enter the Gungeon poradziłby sobie taki gracz The Binding of Isaac. Na pewno lepiej niż ja! Bo w sumie te gry są podobne. Ała! Jak ja tego nietoperza nienawidzę. O jaki ból głowy on mnie przyprawia. Co znowu? Dobra. Trzech bulletkinów to ja się nie boję. Już przydałoby się odzyskać życie, nie ukrywam. Zostało mi tylko pół serduszka. I tak pewnie zaraz padnę, bo wpadnę w coś. O, no właśnie! Albo na coś. Weź ty się. Haha! O nie, dwa duchy! Dwa duchy! Nie do rogu! Okej. Jakoś się wykaraskałem. Ale ja nie żyję. Ja spotkam bossa i ja definitywnie leżę. I'm so dead right now! Jakbym to przewidział! Dobrze, wróćmy na chwilę do wyłomu. Kurde, głupi śnieg. Jak ja mam już dość tego śniegu.
Serio? Mamy trzynaście. Stać mnie? Stać mnie. Teraz potrzebujecie świeżej dostawy. Dobra, ale ogólnie sprawdźmy, czy ten blob, którego tutaj uratowaliśmy, którego uratowaliśmy, jest tutaj. O, jest goblin! <laughs> Dlaczego to zrobiłeś? Teraz musisz zleźć po ten hełm. Ja cię znowu będę musiał uratować. I tak parę razy. Serio, on nie mógł się tam wtoczyć, tylko musiał zleźć po tych schodach? Musiał grzecznie zleźć po schodach? O nie! Już nas witają A K czterdzieści siedem i ptaszkiem. N. O! Save for later. Nie zostawiamy nic dla Resourceful Rata. Jabę! Nie! Nie! Tylko nie ten rycerz! Nie! O no. O nie, co się znowu... Nie! I won! O, duch! Wow! O! Tak ten dynamit trochę głupkowato się zaspałnił, bo no, on praktycznie nie miał jak nas, nawet do, do nas nawet podejść, co mi się język znowu plącze. Ale też za ten pokój praktycznie nie, nie dostaniemy żadnej kasy, bo wrzuciliśmy wszystkich wrogów. Wody? Osrum? Hello? Not yet. Powiem tak, te okulary, które kupiliśmy wtedy, faktycznie były spoko. Ale no...
No nie wierzę! Osiągnięcie! Oświecenie! Za to, że spuściliśmy przeciwnikom parę razy na głowę żyrandol. <laughs> No nie! Oświecenie! Żeśmy ich oświecili tymi żyrandolami. Co? Książka gdzieś tam jest! To była S K. Just. Nope. O to... A to jest też sklepikarz! Bubble Blaster, Bottle, Mailbox, Love Heart. Hmm. Na pewno będą dwie skrzynki, ale zobaczymy, która będzie warta otwarcia kluczem. A która detonacji pistoletem. Dobra, leży. Dobrze, że na kolejnych poziomach nie ma takich pokojów. Chociaż zbyt daleko nie zaszliśmy. We, zaledwie weszliśmy na piąty poziom. Ale tak oficjalnie to żeśmy jeszcze po nim nie chodzili. Kurde, uciekł. I co jest najgorsze w tym czarodzieju, że on przewiduje mniej więcej, gdzie my sobie pójdziemy. Daj, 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 daj. Dziękuję. Ty, duże to pierwsze piętro tym razem. <laughs> Magnetic North. Nie pamiętam, co to robiło, ale pamiętam, że to było dobre. Absorpcja pocisków. Absorpcja pocisków wrogów i zamiana ich w nasze własne ammo. Szkoda, że nie mamy pistoletu do tego. Dobra, zaraz będziemy mieli mailboxa. Ła! Serio? W zamian za jednego czerwonego skoczył jeden niebieski. Dobra, ta też jest warta otwarcia. Muszę kupić klucz. O, heck no!
Dobra, po ile jest klucz, po ile jest mailbox? Zabraknie nam trochę hajsu, ale dobra, może się coś ciekawego trafić w tej skrzynce. O! Nie mówiłem? A C piętnaście. Co to jest? Automatic. Jest potężniejsza! Kiedy mamy na sobie armor. Przepraszam. Z odruchowo wcisnąłem Alt-Tab zamiast po prostu taba. Mamy zbroję! Co do... Król! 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 Jest! Wow! That's a powerful one. O, shoot! Paseł! A poszedł ty ode mnie. O no! Run! Ku- Kuźwa! Dobra. Mm. Już kurde lebele z nim. Ja, kurde, wpakowałem się znowu sam w pocisk. Nie. Quick restart. Lecimy jeszcze raz. Aaaa! My potrzebujemy tego parszywego artefaktu, czyli Master Rounda. Kurde, ja mogłem zamieniać jego pociski w swoją amunicję. Poczekajcie chwilę. Zaraz wrócę. Ech, jak zwykle mój kochany piesełek. Overstimulated. Szczekała na ducha. Na ducha jeżdżącego samochodem, bo nic nie przyjechało, a ta poleciała szczekać.
Bella! Noż przed chwilą ci pokazałem, że nic tam nie ma! Kurde, głupi duch! No, co on tak blisko się pojawia? Ja wiem, że spluwy są bardzo efektywne na bliski dystans, bo jednak yy, nikt nie ma szans uciec na blisko! Ale to, jak blisko ten duch się pojawia, to jest już przegięcie. Nie! Muszę przyznać, że faktycznie tamta broń była potężna w momencie, kiedy nosiliśmy, kiedy mieliśmy armor, zanim król nam go zrzucił. Dlaczego ten pokój wygląda jak twarz? Już lepiej ci? Poszczekałaś sobie, Bella? Ech. O no. Aha, sklepikarz, który z jednej strony ma zamknięte. Zabarykadował się przed wrogami, no po prostu świetnie. Nani? Nani? On bossa ma pod nosem, a założył sklep. Zamiast spróbować... O no. Zamiast wyleźć z tego sklepu i spróbować go pokonać. On mówi, że się zgubił? Że się zgubił i założył sklep dla tych, którzy schodzą na dół? On literally ma bossa pod nosem. No a z tej strony się nie zabarykadował. No. Będę wydawał dziesięciu na ten. Co to jest? Book of Chest Anatomy. Nie ten przycisk. Oh. Tym razem tego bossa musimy pokonać bez obrywania. Nie, tylko nie dwa pinheady! Oż come on!
Dziękuję. Holender, tym razem sklepikarz nie ma dla nas nic ciekawego. Prócz serduszek. O! O! Już myślałem, że on się sam zabije. Ale dobra, grunży nie oberwaliśmy i nie stracili. Brązowa. Brązowa, poważnie? Jak teraz zrestartowałem run. Okej, teraz dwa bullet baty. Trzy. Cztery. O! O nie! Gra się chyba po prostu starała zaspamić mi pokój. Żebym miał problem z ucieczką. Skrzynka. O, mój czas reakcji był opóźniony. O nie! Uzi, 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 Uzi! No zgiń! Czy to serio nie można mi dać czegoś więcej? Dobra, niebieska. The Scrambler. Bullet or the gun? Nie pamiętam tego pistoletu. Semi-automatic. Okej! Pistolet, który wypuszcza niewyklute pociski, które zeżrą naszych wrogów. Co daje te, ta książka w ogóle? Improve... O, o, ho, <laughs> poproszę! Też mi improvement. <laughs> Ale dobra, zawsze coś. Mamy naprawdę potężny pistolet przeciwko bossowi. No. No nie! To już? Teraz przyspieszył sobie. Straciliśmy tylko tarczę.
Ale już tarcza to była wystarczająco dużo, żeby nie dać nam... Holender! No, return to bridge. Kończymy to. Ja mam dość. Nie poddaję się. W następnym odcinku spróbujemy jeszcze raz. Ale my musimy wreszcie dorwać to. My musimy wreszcie dorwać e, Master Round, żeby odpalić sobie wreszcie tę windę. No kurde, jesteśmy już tak blisko! Moglibyśmy zaczynać od drugiego piętra. Ale nie, kurde. Zgubienie tarczy wystarczy. Nawet nie czuję, jak rymuję. Aby gra nie dała nam Master Rounda. Ja nie straciłem H P, straciłem tarczę! No dobra, nieważne. O, kończymy ten odcinek. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie go. Mam nadzieję, że się wam podobał. Gratuluję każdemu, który dotrwał do samego końca. I mam nadzieję, że słyszę się z wami w następnym, w następnego. No i cześć!